Duże, nowoczesne miasta od kilku lat przeżywają rewolucję pod kątem zrównoważonego transportu. W praktyce marginalizowane i ignorowane w życiu publicznym miejsce rowerów i pieszych jest obecnie w centrum debaty. W celu zapewnienia osobom zarządzającym wiarygodnych danych, firma Eco-Counter stworzyła system liczenia pieszych i rowerzystów. Pętla zelt jest pierwszym systemem do liczenia rowerzystów, potrafiącym zliczyć z niezwykłą dokładnością rowery w ruchu mieszanym, pomijając samochody i autobusy. Wykorzystując sprawdzone zasady działania pętli magnetycznej, system został wyposażony w zaawansowany algorytm rozpoznający rowery. Jak wszystkie produkty Eco-Counter, posiada niezależne źródło zasilania i dzięki niewielkiej studzience nie zajmuje miejsca w dodatkowych szafach do zabudowy. System może być wyposażony w moduł do teletransmisji EcoSat opracowany przez Eco-Counter. Czujnik pyroelektryczny jest wrażliwy na zmiany temperatury i wykrywa tak pieszych, jak i rowerzystów. Rozmiary i wykonanie czujnika czynią go wyjątkowo łatwym w użyciu i instalacji. Firma Eco-Counter opatentowała dla tego czujnika wyjątkową technologię dwukierunkowego zliczania. Pozwala ona na dokładniejsze analizy ruchu tak w mieście, jak i poza nim. Rejestrator podłączony do całej gamy czujników jest całkowicie wodoodporny, wytrzymały i posiada baterię o żywotności do 10 lat. Dostosowane przede wszystkim do szlaków zielonych i parków, płyty akustyczne są czujnikami zupełnie niewidocznymi, pozwalającymi zliczyć pieszych z dużą precyzją, nawet na ścieżce o dużej szerokości, przy użyciu kilku płyt. System ten zapewnia dokładne zliczanie pieszych przez długie lata bez potrzeby specjalnej konserwacji. W ciągu 10 lat firma Eco-Counter stworzyła i przetestowała unikalny system do liczenia osób w otwartej przestrzeni. Odpowiadając na aktualne potrzeby transportu miękkiego, dział badań i rozwoju zaprojektował nowoczesne systemy do zliczania. Przez cały okres działalności prowadzone są testy nad odpornością na warunki zewnętrzne i niskim zużyciem energii. Zespół również nabył przez kilka lat wielu doświadczeń w oparciu o ponad 2000 instalacji, a także dzięki wielu sugestiom zgłaszanym przez klientów.
Jako przedsiębiorstwo produkcyjne firma Eco-Counter projektuje i wytwarza produkty do czujników i rejestratorów, łącznie z oprogramowaniem i gwarancją serwisu w tym czasie. Nowoczesna infrastruktura przedsiębiorstwa i wykwalifikowany personel zapewniają wysoki poziom jakości produktów, niezwykłą dokładność danych pomimo ekstremalnych warunków zewnętrznych. Produkty Eco-Counter są już zainstalowane w większości nowoczesnych krajów, na wszystkich kontynentach.